Jinu wraca z pracy po długich nadgodzinach.
Czekaj, czy coś tam jest? Kocie. Nie, to mały tygrysek. Co ty tu robisz tak całkiem sam? Wygląda całkiem szczęśliwie. Trochę głupkowato. Czy twoja mama gdzieś jest w pobliżu? Pójdę sprawdzić. Dobra, może zostać u mnie. Jesteś na tyle mały, że nie zajmiesz za dużo miejsca.
2 miesiące później.
Za bardzo urosłeś. Dziś rano wyrwałeś drzwi z framugi.
Przytul mnie, kochaj mnie, albo cię ugryzę, skur...